Witamy w Car Hi-Fi przy następnym materiale. Tym razem mamy Toyotkę C‑HR 2025. Nasz klient z Siedlec poprosił nas o wytłumienie. Mamy taki pakiet jakby w firmie, jakby wewnątrz Wam pokażę, jaką wersję wybraliśmy tutaj dla naszego klienta. Ale chcę powiedzieć w dwóch zdaniach, chociaż o pomiarach, bo tutaj nasz klient poprosił o wersję na elektryku, jazda na elektryku i wersję z silnikiem. I powiem Wam szczerze, cały czas, czy jedziemy na elektryku, czy jedziemy na silniku, słychać cały czas dół, koła. Bardzo słychać koła. Bardzo. Bardzo. <laughs> Tak bardzo, że po prostu to jest wręcz takie, jakby jak ktoś przyzwyczajony jest do aut, gdzie po prostu jest wytłumiony samochód i po prostu tego dołu nie słychać. Jak wsiadamy do takiego samochodu, który jest autem takim, no, ładnym, kompaktowym, typowo miejskim, to nawet jazda miejska jest po prostu taka dosyć dokuczliwa, bo cały czas te koła słychać, tak. Zrobimy nadkola oczywiście, zrobimy nadkola z przodu, zrobimy nadkola z tyłu, ale od wewnątrz. Zobaczymy, czy po prostu od bagażnika uda nam się po prostu, włącznie jakby zrobiąc cały bagażnik z nadkolami, po prostu czy uda nam się to zbić, ale wracając do pomiarów, naprawdę jest takie poczucie całego dołu, tak? Więc myślę, że po prostu rekomendacja przy tym aucie, to ja już od razu mówię, jest podłoga, chociaż budżetowo wiadomo, ta podłoga zawsze pociągnie dosyć sporo, ale zobaczymy, jak uda nam się to zbić. Mamy pomiary z sonometru. Na koniec materiału Wam wkleimy oczywiście pomiary przed i po, bo przejedziemy się po. Bardzo jestem mega, bardzo ciekaw jestem, bo jak robiliśmy CHR-kę, tutaj mogę Wam podlinkować naszemu stałemu klientowi. Tam nie robiliśmy chyba pomiarów, z tego co pamiętam, więc zerknijcie sobie, może jak robiłem pomiary, to zobaczycie, porównacie sobie. W każdym razie my wracamy do firmy i myślę, że przy rozbieraniu auta, przy czym rozebraniu tych naszych elementów zobaczymy się właśnie przy następnych kadrach. Toyota C‑HR 2025. Widzieliście na przebitkach, Daniel Wam nagrał, jak po prostu jak demontujemy wszystkie te plastiki. Mieliśmy też pomiary, a teraz możemy sobie, że tak powiem, organoleptycznie sprawdzić, co my tu mamy, tak? Czyli mamy tak, tak jak zawsze przed wytłumieniem oglądamy. Instalacja, wiadomo, tutaj już nie będziemy odkręcać, troszeczkę spróbujemy może to poluzować, zobaczyć gdzieś pod spód, jak wejdziemy, a wejdziemy, więc my spróbujemy dać jakby i butyl i ten, bo to tak gdzieś widzę, jest tak jakby trochę w powietrzu. Mamy nadkola taką pianką, to jest takie twarde. Zobaczcie, <clears throat> jak to ma się trzymać, to jakby jak to ma działać, no. Jakby na części tego nadkola jest taki niby materiał, zawsze lepiej jest mieć coś jak nic, ale po prostu jest to materiał, który myślę, że po prostu mało daje, nie? Na pewno nie jest to poparte jakimiś pomiarami, moim zdaniem. <laughs> W każdym razie nadkola jest na górze ten profil to wiadomo jest ciężko, ale jest też cienka blacha. Przede wszystkim ten bagażnik, bardzo było słychać w czasie jazdy po prostu szum z tego bagażnika, szum od kół. I zobaczcie tutaj co jest. To jest normalnie, ja to mogę palcami tą blachę po prostu wygniatać, prawie że... Patrzcie, to jest po prostu masakra, bardzo cienka blacha. Czyli mamy bagażnik. Postaramy się go naprawdę zrobić go tak bardzo szczegółowo, tak? Bo jest dużo takich różnych elementów, tak jak widzicie, instalacja i tak dalej, także więcej pracy przy tym będzie. Dobra, przejdźmy do drzwi. A drzwi w Toyotach też mnie nie przestaną zadziwiać. Naprawdę jest taki goła pucha, to nawet nie ma tego plasterka, który powinien zawsze być, ale nie ma tego plasterka. Ale jest fajne już, bo odkręcimy sobie głośnik, tu mamy te otwory rewizyjne, technologiczne, po prostu dojdziemy sobie matami do samej góry. Robimy to oczywiście, nie wspomniałem, ale to robimy tę serię Comfort, czyli po prostu taki seria, która jest dla Was taką dobrą informacją, że to jest taka seria jakby miejska podmiejska, tak? Czyli po prostu jeśli mamy tym samochodem jeździmy, nie wiem, raz do roku na jakiś tam wyjazd wakacyjny, jeśli jeździmy miasto i jakby jazda taka podmiejska, ten pakiet jest jak najbardziej dla Was, bo jeśli ktoś takim autem będzie jeździł trasy non-stop i zrobi powiedzmy 60 tysięcy rocznie, to dla Was jest za mało wystarczający, bo po prostu w trasie taki, przy tym pakiecie to troszeczkę te materiały nie będą aż tak skuteczne. One są skuteczne jak najbardziej i efekt jest super, tylko że po prostu no, już wtedy trzeba komfort, gdzie mamy lepsze współczynniki tłumienia lub na przykład ekspert dół i resztę na komforcie, więc trzeba byłoby mieszać. Mamy drzwi i całe drzwi po prostu robimy też właśnie w serii tej komfort. Przejdźmy z tyłu oczywiście też, już nie będziemy ich tam otwierać, one są troszeczkę mniejsze, ale <laughs> zobaczcie, ta blacha po prostu jest masakryczna. No i mamy potrzeby i maskę.
Podszybia i maskę, która po prostu też wymaga przy tym silniku, zwłaszcza gdy przyspieszamy, tak? On wchodzi od razu w taki wyższy rejestr obrotów i on jest dosyć drażniący. Mamy oczywiście na masce, zobaczcie, to jest no taka, no jakby wszędzie jest cienka blacha, również na masce, ale po pierwsze nawet warstwie już te wygłuszenie maski po prostu będzie czuć, że ta maska po prostu ma fajną izolację. I podszybie oczywiście z nadpływami, ale tu widać już było sporo wody, bo jest taki zaciek, więc po prostu my to wszystko ładnie wyczyścimy, wymyjemy i pierwszą warstwę będziemy kleić. Także taki pakiet, ja to określam do dychy, tak? Bo to jest klient, który po prostu określił, panie Marku, do 10 tysięcy. I trzeba zrobić maskę pod szybie, drzwi przód z tyłu i jakby bagażnik z nadkolami. Oczywiście jeszcze wspominam o nadkolach z przodu. I to jest taki pakiet, który wyrabiamy się do dyszki. To jest raz, a dwa, że po prostu mamy naprawdę już fajnie wytłumione auto, bo naprawdę ten pakiet mi się bardzo często sprawdza właśnie w tego typu autach, które po prostu nie robią jakichś dużych tras, które po prostu mają bardzo cienkie blachy i mają problem z wyciszeniem. To jest właśnie Toyota. I ten pakiet właśnie ten komfortowy, w takiej, że nie robimy nadkoli od zewnątrz, tak, które po prostu już by podciągnęły cenę do dyszki, jak najbardziej taki pakiet się sprawdzi. I mamy pierwszą warstwę, jest to Alfa w wersji Comfort. Tak jak będziecie chcieli zerknąć na nasz konfigurator, nie wiem, który po raz kolejny, ale po prostu zobaczcie sobie na konfigurator. Jest to wersja Comfort. Mamy standard, mamy Comfort, mamy Light i na końcu jakby najmocniejsze materiały Expert. Tu jest Comfort. Comfort charakteryzuje się bardzo dobrym współczynnikiem tłumienia i materiałem po prostu, który już można uznać, że po prostu, że jest taki mega optymalny. Dlaczego? Dlatego, że po prostu cenowo dobrze to wychodzi. Light jest troszeczkę droższy, tak? Light jest droższy. Materiały, które będą po prostu lżejsze, ale będą też jakby też wysokie współczynniki. Tu mamy po prostu wagowo, powiedzmy optymalnie również bardzo po prostu jest, jeśli chodzi o współczynnik tłumienia. Pierwszą warstwą jest Alfa 3. Alfa 3 i Alfa 3 idzie na boczki, tak? Czyli mamy tutaj po prostu gdzieś te nie boczki, tylko po prostu nadkola, tak? Zwróćcie uwagę, że nadkola jak robimy od wewnątrz, to robimy bardzo szczelnie, bardzo fajnie wyklejamy po prostu tą trójką nadkole z tej strony i w środku, tak? Czyli jak najdalej sięgniemy. Tam oczywiście pójdą jeszcze green bloki, I tu poszycie również zewnętrzne. Dlaczego tak robimy? No bo generalnie chcemy po prostu, jak nie robimy nadkoli od zewnątrz, to chcemy po prostu od strony bagażnika zrobić się jak najbardziej, jak najlepiej, tak? Więc nie żałujemy materiału jak najbardziej i staramy się po prostu to wykleić tak, żeby po prostu pan... No bo wersja ekonomiczna, tak? Po prostu nie robiąc nadkoli od zewnątrz, po prostu gdzieś tam oszczędzamy troszeczkę budżetu, tak? I jak jest pakiet do dychy, on się bardzo często sprawdza, naprawdę. To jest po prostu, wiadomo, że wykleić samochód za dwie dychy to nie jest żaden problem. I nie jest to sztuka. A sztuką jest to, żeby zrobić efekt, naprawdę dobry efekt, widzieć jak, zastosować jakie materiały, więc po prostu ten seria Komfort i robimy to bardzo dokładnie. Przejdźmy do drzwi. I oczywiście drzwi mamy czy z przodu, czy z tyłu. Na pierwszą warstwę idzie również alfa. Głośniczek. Tu pan się nie zdecydował na wymianę głośników. Jakby pan stwierdził, że jego słuchanie muzyki po prostu jest tylko i wyłącznie gdzieś tam radio i jego słuch po prostu nie jest gotowy na jakiś tam super upgrade, więc po prostu pan, który nie chce polepszyć jakby tutaj całego systemu, jakby zostawiamy tą fabrykę, więc my skręcimy po prostu z powrotem. Tutaj oczywiście mamy fajny dostęp z tej strony, czy z tej, czy z tej, mamy dostęp do drzwi, więc jak najbardziej po prostu później włożymy głośnik i możemy sobie posłuchać. No może na koniec z Danielem siądziemy, zobaczymy, jak fabryka gra po wytłumieniu, także jesteśmy w stanie po prostu sobie później to sprawdzić. Przejdźmy do maski podszybia. Maska podszybia, od razu powiem Wam do maski, to jest jeszcze nie wyrolowane, ale damy jeszcze tutaj paski tutaj, o, generalnie tak sobie patrzę, jak rozmawiam z Danielem, że damy jeszcze po prostu na to, na ten, żeby to też tak nie rezonowało. Tu oczywiście można wszystko jeszcze podoklejać, także tutaj na przebitkach sobie zobaczycie. Dlaczego o tym mówię? Dlatego, że po prostu tu mamy patyk do podparcia maski. Bardzo często maski są na tych amortyzatorach, na tych teleskopach i one po prostu, jak za dużo materiału damy, one są po prostu przy starszych samochodach nie trzymają. Przy nowych, powiedzmy, no czasami są mocne i po prostu jak otwieramy maskę, to po prostu mało co w zęby nie dostaniemy, ale czasami jest tak, że po prostu damy tego materiału, musimy taki test obciążalności zrobić, żeby po prostu, żeby zobaczyć, czy ona nie za bardzo ją obciążyliśmy. Tutaj możemy się postarać po prostu dać jeszcze tutaj paski na to, dokleić tu, ładnie wyrolować, bo mając patyk po prostu możemy sobie poluzować, tak? Także damy tutaj wzmocnienia, tak żeby ta maska po prostu poczuła, że ona jest, ma ten rezonans gdzieś tam pogubić, ma poblokować przede wszystkim tą pracę silnika. No i oczywiście podszybie, które też Wam <laughs> jeszcze pokażę Wam w trakcie klejenia, ale również zwracamy uwagę po prostu na odpływy. Zwracamy uwagę na odpływy, żeby te odpływy po prostu nie zatykać ich i nie zaklejać. I jak Patrzcie, o, tu był zaklejony, <laughs> ale chcę Wam pokazać, bo to oczywiście wszystko jest w trakcie klejenia. Te wszystkie odpływy po prostu muszą być drożne, tak? Czyli tu wszystkie macie. Z drugiej strony tak samo, Daniel, pokaż, jestem, że odpływ, a tam jeszcze jest niepodoklejane, ale generalnie wszystkie te odpływy musimy zwrócić uwagę, żeby one były drożne. No i oczywiście tak, maksymalnie tutaj pod filtr dajemy matę, tu oczywiście również do samej uszczelki dajemy matę, rolujemy i widzimy się przy następnej warstwie, czyli warstwie membranowej. No chciałem Wam pokazać jakby bagażnik, drugą warstwę. Mamy oczywiście Siltona, mówię oczywiście, bo bardzo często wykorzystujemy Siltona na podłogę. To jest mata, która się świetnie nam układa. Raz, że ma wysoki współczynnik tłumienia, dwa, że po prostu mamy bardzo elastyczny taki materiał, który się bardzo dobrze układa w takich nierównościach. Więc jak widzicie, tak w tym bagażniku mamy bardzo dużo różnych bo to jest plugin, w ogóle to jest plugin, więc na prądzie. To jest chłodzenie tej baterii. To jest jakiś inwerter albo coś takiego, co po prostu nie trzeba ruszać. <laughs> W każdym razie dużo, dużo elementów po prostu jest tutaj takich, nie wiem, że prosty bagażnik, trzeba po prostu parę rzeczy pomijać, uważać na pewne elementy. W każdym razie tym Siltonem się da, tak? Czyli po prostu możemy sobie wyklejać jakieś tam profile i tak dalej, gdzieś tam podoklejać. Oczywiście mamy paski, które po prostu nam wszystkie połączenia maskują. Więc jakby tyle o tym Siltonie, a tu mamy miksa. Mix po prostu jest materiałem, który po prostu, tak jak wam mówiłem gdzieś tam na początku, że po prostu, że chcemy zrobić nadkola tylko i wyłącznie od wewnątrz. Więc staramy się po prostu zrobić jak najlepiej. Więc materiał jako druga warstwa Barrier Mix. Jest to wielowarstwowa mata membranowa, oddziałująca po prostu na szeroki zakres częstotliwości, blokująca po prostu bardzo fajnie szumy od kół. Wnęki tak samo, poszycie tak samo, z jednej, z drugiej strony poszycie, wszystko mamy zrobione Barrier Mixem. Dobra, przejdźmy do drzwi. No i tutaj mamy również drugą warstwę, jesteśmy w trakcie pracy, jeśli chodzi o drzwi tył. Zaraz Wam pokażę przód, bo przód już jest już cały jakby butylem zaklejony. Barrier Mix mogę Wam pokazać od razu tutaj, tą warstwowość tego materiału. Mamy butyl, mamy tą piankę taką, to jest taka bardzo często na wiolon, nie wiolon, tylko W każdym razie ten materiał kleiliśmy na dachy i on bardzo fajnie nam tłumił. W branży automotive ten materiał bardzo często jest taki prasowany i właśnie stosowany na wygłuszenia gdzieś tam nadkoli, więc to jest taka jakby zmielone kawałki takich pianek poliuretanowych i ten cały taki miks, po prostu takie granulki, jakbyśmy to zdarli, po prostu to zewnętrzny, ten gęsty taki butyl, po prostu będą takie jakby ala granulki kolorowe. Jest to materiał bardzo fajnie tłumiący, tak? Dlatego po prostu <laughs> próbuję wam wytłumaczyć, co to jest. Później mamy taki bardzo gęsty butyl, zobaczcie, to aż się marze. Po prostu jest taki bardzo zbity, gęsty, to jest materiał, to jest ta warstwa, która po prostu bardzo będzie fajnie izolowała jakby w tej strukturze tego miksa. No i oczywiście membrana akustyczna na zewnątrz, tak? Także bardzo ciekawy materiał. Jeden z lepszych na naszym sklepie. Jak będziecie chcieli sobie poszukać dla siebie, to możecie tutaj i konfigurator, możecie, jeśli wcześniej nie dawałem, żebyście sobie podlinkowali, żebyście sobie wybrali, to spróbujcie teraz znaleźć po prostu Barrier Mixa, możecie sobie poczytać o nim. Oczywiście tutaj jeszcze na dole będziemy doklejać, ale chciałem Wam pokazać właśnie w trakcie prac, że mamy butyl alfę i mamy po prostu Barrier Mixa jako drugą warstwę. I tu oczywiście zaklejamy, ale to już Wam pokazuję przy następnych drzwiach. I tu mamy, chciałem pokazać już drzwi przed złożeniem, czyli mamy jako trzecia warstwa, tak? Czyli pierwszą, jak widzieliście, mamy alfę, później mamy membranę, mamy akurat w tym wypadku jest mix wybrany dla pana, trzecią warstwą jest jakby na poszyciu wewnętrznym, tak? Czyli gdzie mamy wszystkie technologiczne, czy otwory technologiczne, które one w tym wypadku w Toyota ma fajne te zapinki, zobaczcie, jest tu oczywiście zatrzaski, ale są oczywiście takie zapinki, więc po prostu możemy sobie to wypiąć elegancko, później z powrotem pospinać. Oczywiście cały ten plastik również oklejamy butylem. Także mamy butyl na zewnątrz, membranę, później mamy znowu butyl i mamy czwartą warstwą będzie kolejny butyl, czyli mamy tutaj na boczku, już nie będę odklejał, ale widzicie tu kawałek naszego base'a, czyli base, materiał, który bardzo się fajnie kładzie na tego typu plastiki, żeby one nie rezonowały, były bardziej plastyczne i oczywiście dociąża, i tu w tym wypadku bardzo fajnie to dociążyło. No i oczywiście pianka Wiolon 10, czyli materiał z pianki z pamięcią, tak zwana pianka memory.
która po prostu dociśnie nam te wszystkie wiązki, tak? Te wszystkie tutaj elementy na tych drzwiach po prostu przez tą piankę zostaną jakby dociśnięte, żeby nie powodowało nam rezonansów. Na koniec, tak jak wspomniałem, sprawdzimy po prostu oryginalne granie. Pan się nie zdecydował na upgrade, ale chcemy porównać po prostu sobie do naszego Helixa i uczciwie Wam powiem po prostu, czy to jest element, który jest konieczny do wymiany, czy po prostu dla niektórych będzie mógł, że tak powiem, pozostać, zależy kto czego słucha, ale jakby się do tego już spróbuję odnieść na samym końcu. Także te drzwi już składamy, a tymczasem przejdźmy do maski i podszybia. Właśnie pochwaliłem Daniela. <laughs> Słuchajcie, o to mi chodziło, żeby właśnie te elementy, które w tych wytłoczkach mamy, tam mamy butyl, wiadomo, mamy alfę, mamy też membranę. Zobaczcie, to jest zabawy. Oczywiście po prostu ta zabawa się opłaca, tak? W sensie takim, że po prostu, że to po prostu efekt będzie ciekawy i fajnie będzie to izolowało, ale trzeba po prostu powyklejać oprócz butylu we wszystkich tych zakamarkach, to po prostu trzeba wykleić jeszcze membranę. Więc po prostu mamy tu membranę i na tych przetłoczeniach również dajemy butyl. Ona będzie cięższa, ta maska, ja zresztą sam sobie przymierzę w tej chwili. Nie, nie ma tragedii. Ogólnie nie ma tragedii. Czuć, że jest po prostu waga, ale nie ma jakiejś tam tragedii. No i oczywiście mamy ultra, mamy Barrier Ultra jest jakby półkę niżej od Mixa, który wam pokazywałem w bagażniku, na nadkolach, czy po prostu drzwiach, ale Barrier Ultra jest po prostu też bardzo fajnym materiałem. Tu się zdecydowaliśmy właśnie również na podszybiu. Jak wam wspomniałem, po prostu te odpływy, tak? Po prostu jak będziecie w własnym zakresie robić, to te odpływy trzeba zawsze je pilnować po prostu, żeby ich nie pozaklejać. Wszystkie elementy po prostu gdzieś tam mocowania kołków, czy kostek, czy jakiś tam wiązek, to też po prostu na to trzeba zwrócić uwagę, żeby tego nie pozaklejać. Także mamy maskę, mamy podszybie, mamy drzwi, mamy auto do złożenia. Także my będziemy już tą CHR-kę składać i myślę, że zobaczymy się na teście takim pomiarów z sonometrem, bo pan chciał po prostu sonometr, żebyśmy sprawdzili sonometrem, jak jest przed, jak po, więc myślę, że te wyniki również Wam wkleimy. C-HR 2025, pomiary z sonometru. Tutaj Daniel Wam wklei. Przede wszystkim co robiliśmy? Tu zrobiliśmy taki pakiet, ja to nazywam dodychy. <laughs> Tak jak wcześniej Wam wspominałem, nie robiliśmy nadkoli od zewnątrz, zrobiliśmy je od środka z bagażnikiem włącznie. Zrobiliśmy nadkola z przodu, drzwi pod szybie, maska.
I powiem wam tak, tak jakby czasami jest tak, że po prostu tak jak niektóre samochody się tak jeździ, testuje, pomiary robimy i one, tak jak można powiedzieć, podsumować je, że zyskują z każdym kilometrem. Dlaczego? Dlatego, że po prostu wyjeżdżasz i mówi, no jeszcze można by było poprawić to, poprawić tamto na przykład, ale z każdym kilometrem jedziesz i jakby to auto zyskuje. I mówisz tak, kurczę, jak przyjemnie, tak? I tak naprawdę tego dołu jest dużo mniej. To nie jest tak, że wycięło całkiem, tak? Bo nie, jakby skłamałbym, bym powiedział, że w ogóle tego już nie słychać, tych kół, bo troszeczkę jakby słychać. Nie wiem, czy to będzie jakby kwestia tej zimówki, czy po prostu, że nie zrobiliśmy tego nadkola jakby całego, ale to nie jest natarczywe i to nie jest takie jakby przeszkadzające. I nawet jak takie prędkości autostradowe 120, 140 jechałem, powiem wam szczerze, naprawdę bardzo przyjemnie. I to znowu słowo, z każdym kilometrem to zyskuje. Po prostu to, że teraz jedziemy na przykład tak z Danielem, wracamy już do firmy, mamy nierówności.
Zbliżasz się do Media Expert, gdzie kupisz routery ZTE na kartę SIM z najszybszym internetem 5G Wi-Fi 7.
Tak, Janosik. Tak, zapłać, żebyś nie miał reklam, a wcześniej ciągnęli z nas, żebyśmy zapłacili, żeby reklamy nasze były. Tak to wygląda niestety. Świat marketingu, ale mówię, wracamy do firmy, mamy trochę tutaj nierówności i naprawdę tak nie dobija to wszystko do środka. Czuć to fajną taką izolację. Bardzo dużo od kół właśnie jest takie wycięte to. Drzwi na pewno, nawet sam komfort, sorry, otworzę, ale takie zamykanie, otwieranie jest po prostu takie, czuć, że to jest takie premium. I myślę, że tutaj nawet można porównać klasy naprawdę z górnej półki, żeby tak komfort zamykania tych drzwi był taki jak w tej chwili. O, zobaczcie, jakie mamy. W Lublinie mamy <laughs> artystów, tak, i na czerwonym świetle. No pieniążki zbiera, także myślę, że jego nie namówimy na wygłuszenie. W każdym razie wracając jakby do CHR-ki, bardzo mi się podoba ten efekt. Bo mamy budżetowo jest naprawdę, zmieściliśmy się całkiem przyzwoicie, a efekt jest taki po prostu naprawdę super, tak? Jedziemy, bo mamy zieloną. Co jeszcze chcę wam powiedzieć? Muzyczka. Jak z wygłuszeniem mamy fajny efekt, tak z graniem nie mamy tego efektu.
Powiem Wam, że nie ma tego dołu, nie ma, ten wuferek po prostu jaki był, jak był lichy, taki jest lichy. I tutaj nie ma co nawet się tam porównywać, bo niektórzy mówią, że o, po wygłuszeniu po prostu ten dźwięk jest dużo lepszy. Nie. <laughs> Nie. I to nie chcę, że chwalić swojego, że my robimy, po prostu wymieniamy głośniki, bo można sobie za dwa. Tu podlinkuję Wam Toyotę, jedno z ostatnich RAV4, które robiliśmy. Tam dużo macie informacji na temat właśnie nagłośnienia, bo tam wymienialiśmy klientowi głośniki. I przy wytłumieniu montaż jest po prostu gratis, więc po prostu pan skorzystał jakby z wymiany samych głośników i naprawdę tam jest, testowaliśmy na różnych utworach po prostu i tam dźwięk jest naprawdę petarda. Tu mimo to, że mamy wygłuszenie zrobione, to po prostu ten efekt nie jest jakiś tam rewelacyjny.
Get out of bed, make a move or two.
Taki przeciętne po prostu zwykłe granie. No. Myślę, że właściciel będzie zadowolony, bo po wyciszeniu drzwi ten bas na pewno zyskał i ja nie porównywałem wcześniej, ale on zyskuje po prostu na pewno, bo zawsze po wytłumieniu te drzwi ten basik dużo lepiej gra.
Thanks to you.
Nie? Także już kończąc, zapraszam Was do subskrypcji, zapraszam Was również na nasz konfigurator, tu Wam też podlinkuję konfigurator. Możecie sobie przeklikać po prostu swoje auto, tak, które macie w domu, nie wiem, żonie, czy po prostu, czy sobie, tak, jeśli jeździcie, robicie kilometry. Toyota przede wszystkim dużo zyskuje po tym właśnie, po wytłumieniu, jest zupełnie innym autem jakby w odczuciu w czasie jazdy. Także jeśli cenisz ten komfortJazdy, przyjemność użytkowania jakby samochodu i właśnie jego komfort, tak, to te wyciszenie to jest naprawdę fajna, fajna, fajna akcja, żeby po prostu poprawić sobie ten komfort, tak. Także do zobaczenia, do następnych materiałów. Słuchajcie, jedną rzecz jeszcze chcę Wam dopowiedzieć. Przyspieszenie jest na silniku spalinowym, oczywiście to jest plugin, ale zobaczcie, jak teraz ten silniczek się zachowuje. Uwaga. Naprawdę jest przyjemnie i nie jest to naprawdę hałaśliwe. Tu hamowałem ostro <laughs> dosyć, ale jest naprawdę bardzo przyjemnie. Także bardzo dużo zyskała też również praca silnika w trakcie przyspieszenia. Także taka mała końcówka z informacją dla Was.